Witam Państwa serdecznie na naszej plenerowej konferencji prasowej. Są ze mną pan Grzegorz Weiss, Poland Bike Marathon, starosta starachowicki Piotr Ambroszczyk, kierownik obiektów sportowych MOSiR Starachowice, radny Mariusz Konarski. Szanowni Państwo, spotykamy się na budynku, który został wybudowany do tego, żeby służył starachowickim sportowcom, ale także będzie służył do tego, żeby można było oglądać zmagania kolarzy, którzy przyjeżdżają do naszego miasta tradycyjnie na Starachowicką Strzałę. Starachowicką Strzałę, która odbędzie się w ostatni weekend maja, dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego maja. Na tę imprezę sportową serdecznie do naszego miasta zapraszamy. O szczegółach opowie główny organizator, pan Grzegorz Weiss. Zapraszam.
Dziękuję bardzo. Witam serdecznie. No to już jesteśmy siódmy rok z rzędu, można powiedzieć, w Starachowicach, a konkretnie organizujemy tutaj wspólnie z władzami miasta Starachowic i, i urzędem, z powiatem starachowickim. Więc siódmy rok to już jest taka, można powiedzieć, kosa. Ten rok będzie wyjątkowym rokiem na pewno, bo mamy dużo zmian tutaj. Przede wszystkim piękny finisz na ulicy Szkolnej tutaj, który za nami jest, gdzie ten finisz będzie można oglądać z przepięknego miejsca tutaj, nowo wybudowanego obiektu sportowego. Naprawdę robi to wrażenie, jak na dużych wyścigach. Cieszymy się bardzo, bo tutaj będą też i kolarze z całej Polski przyjeżdżać, jedni z najlepszych na, na, na dystansach Masters, na kolarze również amatorzy najlepsi, więc cieszymy się bardzo, że możemy organizować tą imprezę wspólnie, bo ta współpraca się bardzo dobrze nam układa i nie tylko tutaj z, ze Starachowicami, z powiatem starachowickim, ale również z ościeżnymi tutaj gminami, jak gmina Pawłów, gmina Brody, która też nas tutaj oczywiście pośrednio wspiera. Cieszymy się z tego bardzo. No cóż, no troszkę o trasie może powiem. No trasa w Starachowicach jest wyjątkową trasą, to oceniają sami zawsze kolarze, traktują to jeden z najlepszych wyścigów w Polsce. Jest to taki wyścig bardzo podobny do wyścigów w Belgii, klasyków takich najwyższej kategorii. No i ta trasa właśnie jest takim uprofilowana, że ten wyścig ma to podobieństwo bardzo duże i, i kolarze lubią tu przyjeżdżać z roku na rok, wykorzystywać te piękne okolice Starachowic, no i ścigać się tutaj, krótko mówiąc. My im to możliwie najlepiej, jak możemy, dajemy. Przy współpracy, jeszcze raz podkreślam, bardzo ścisłej, przy współorganizacji z panem prezydentem, z panem starostą. To jest bardzo ważne, bo, bo bez tego takie imprezy się by nie mogły odbyć łatwo, bo tu jest dużo pracy, dużo na pewno przygotowań. Każda taka impreza ma i, i cieszymy się bardzo, że naprawdę jesteśmy w takim pięknym sportowym miejscu, bo robi to wrażenie. Ja przyjeżdżam tu już wiele, wiele lat i Starachowice naprawdę się zmieniają. To widać gołym okiem, jak się tu przyjeżdża, więc tym bardziej Wyścig ma swoją, można powiedzieć, już rangę i swoje miejsce.
Dziękuję. Szanowni Państwo, po raz siódmy, dwudziestego siódmego maja wystartuje Starachowicka Strzała. Zapraszam serdecznie też do udziału. W sobotę, jakby ten weekend w powiecie starachowickim otwarty zostanie indywidualną jazdą na czas. Będzie to wyścig o Puchar Starosty. Tym bardziej zapraszam do uczestnictwa, ale też będzie wyniki, czasówki będą wliczane w ogólny wynik, tak, te, tego, tego całego wyścigu, który składa się jakby z dwóch etatów, etapów, przepraszam, i główny etap w niedzielę, duża pętla, o której tutaj pan Grzegorz wspominał. Szanowni Państwo, też dzięki działaniom pana prezydenta to Starachowice powoli wyrastają troszeczkę na taką potęgę <clears throat> kolarską w różnym wymiarze, nie tylko kolarstwo wyczynowe, ale mówimy też o kolarstwie turystycznym, o tym, że powstają ścieżki rowerowe. Dzięki inicjatywom miasta też powiat stara się dotrzymywać kroku, na ile może w tych działaniach. I myślę, że panie prezydencie, Starachowice za jakiś czas staną się miastem jeszcze czystszym, bardziej ekologicznym i gdzie my też rozleniwieni jazdą w samochodach przesiądziemy się na rowery i będziemy częściej korzystać, tym bardziej, że już <clears throat> wiele, wiele kilometrów ścieżek rowerowych powstało. To ja tylko dodam, drodzy Państwo, tutaj, żeby się nie, nie jakby z racji tego, że ta współpraca miasta, powiatu dobrze się rozwija przez cały czas i do tych inwestycji w ścieżki rowerowe, które miasto Starachowice poczyniło, my jako powiat dołożymy też na pewno z działań Razem Bezpieczniej parę przejść dla pieszych, ale takich pieszo-rowerowych, żeby ułatwić komunikację w newralgicznych miejscach. I też planujemy takie zorganizowanie, oczywiście tutaj z, z udziałem, z przewodnictwem też pana prezydenta, taki objazd po ścieżkach rowerowych, takiego peletonu. I planujemy też przygotować taki niezbędnik, taki informator dla mieszkańców miasta, ale i powiatu, gdzie są jakie ścieżki, jak można korzystać, jakie mogą być ewentualne zagrożenia komunikacyjne, w, bo, bo różne są rozwiązania skrzyżowań dróg rowerowych z, z, z ulicami, z ruchem samochodowym. I to będziemy, przygotowaliśmy, złożyliśmy wniosek do programu Razem Bezpieczniej. Mam nadzieję, że uzyskamy dotację i będziemy też mogli miasto wesprzeć tutaj w propagowaniu też tego zdrowego stylu życia i ekologicznej komunikacji. A raz jeszcze myślę, że Strzała Starachowicka jest taką wisienką na torcie do tego, żeby na poważnie rower traktować na co dzień i właśnie na takie już kolarstwo wyczynowe. Dziękuję.
Zauważyliście Państwo zapewne, że na ulicach naszego miasta w ostatnich latach przybywa i rowerzystów, i osób, które poruszają się na hulajnogach. Staramy się, aby infrastruktura miejska także dla tych osób była dostosowana i aby ona się po prostu z roku na rok poprawiała. Za naszymi plecami trwają prace związane z budową ścieżki rowerowej przy ulicy Szkolnej. Dalej mamy łącznik do pasażu i do ścieżki rowerowej, która już została wykonana w ramach innego projektu związanego z zagospodarowaniem zieleni miejskiej. Trwają prace także z budową ścieżek rowerowych przy ulicy Radomskiej, przy ulicy Piłsudskiego, przy ulicy Na Szlakowisku i w kilku innych lokalizacjach na terenie naszego miasta. W tym roku przybędzie około dziewięć kilometrów ścieżek rowerowych, a jak ważne to jest, no, mogą powiedzieć o tym sami użytkownicy. Robimy to z myślą o nich, przede wszystkim po to, aby poprawić bezpieczeństwo na ulicach naszego miasta. Przy tej ulicy znajdują się dwie szkoły średnie, znajduje się stadion miejski, znajdują się boiska treningowe, znajduje się kryta pływalnia, w przyszłości będzie się znajdowało także centrum treningowe. Mnóstwo dzieci i młodzieży przyjeżdża do tego miejsca. Chcemy, aby z głównych osiedli na terenie miasta mogli dojechać tutaj na rowerach. Do tego dojdzie system roweru miejskiego z jedenastoma stacjami usytuowanymi w różnych częściach naszego miasta, w tym na zbiorniku wodnym Lubianka, który jest w tej chwili rewitalizowany, w tym także w okolicach hoteli, które funkcjonują na terenie naszego miasta, obiektów sportowych, po to, żeby jak najwięcej osób, także tych, które do nas przyjeżdżają, mogło korzystać z systemu wypożyczania rowerów miejskich, w tym większość rowerów będzie z napędem elektrycznym, a przy usytuowaniu naszego miasta górzystym na pewno będzie to duże ułatwienie w komunikacji.